Cześć Wam, witam w kolejnym bloku. Teraz moja propozycja treningowa. Przechodzimy sobie do marszu. Rozgrzejemy się. cztery, trzy, dwa, kolano, kolano. Prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa. Otwórz biodro. Prawa, lewa, prawa, lewa. Cztery, trzy, dwa i do środka. Cztery, trzy, dwa. Jeszcze czwóreczka. Cztery, trzy, dwa i przechodzimy do marszu. Raz, dwa, trzy, cztery, cztery, trzy, dwa, hop, heel back. Raz, raz, raz. Cztery, trzy, dwa, ostatni, noga prosto, hop, hop. Dodaj rotację. Raz, raz, raz. Cztery, trzy, dwa i góra. I ostatni. Cztery, trzy, dwa. Ostatni. I wracamy do poprzedniego. Dodaj ręce. Do przodu, oddychasz głęboko. Cztery, trzy, dwa. Do tyłu, hop, raz. Cztery, trzy, dwa. Ostatni, stań szeroko. Wznosy na palce, hop. Raz, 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 dwa, trzy, cztery i tempo. Raz, raz, góra, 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 góra. Cztery, trzy, dwa, ostatni i znowu marsz.
Cztery, trzy, dwa, jeden. Szeroko rotację. Raz, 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 raz. Dwie ręce. Hop, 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 hop. Cztery, trzy, dwa. Ostatni i marsz. Hop. Cztery, trzy, dwa. Szeroko stań. Zejdź do lekkiego przysiadu. Wyskok. Niepełny przysiad. Pośladek napięty. Uda napięte. Jeszcze cztery, trzy, dwa. Ostatni i marsz. Cztery, trzy, dwa. Prawa noga do tyłu. Zejdź troszkę niżej i pulsujesz. Cztery, trzy, cztery, trzy, dwa. Luz, dostaw. Lewa tył. Raz, dwa. Raz, dwa, trzy, cztery i pojedynczo. Prawa, hop. Prawa, lewa. Prawa, lewa. Prawa, lewa, prawa. I ostatni i marsz. Przejdź sobie na podłogę, schodzimy na kolana. Naszykuj sobie najlepiej coś miękkiego pod kolana. Będą teraz pompeczki. Tiririri. Sekunda, już układam. Okej, mamy to. Tu gdzieś, nie? Okej, pompeczki proste, czyli przechodzimy sobie na kolana. Ręce wąsko, brzuch napięty, pośladek napięty. Schodzimy na dół, ręka przód, druga. Powoli na dół i znowu tak samo. Jeszcze. Prawa, lewa, dół. Prawa, lewa, dół. Prawa, lewa, dół.
Prawa. I ostatni. Prawa, lewa. Wysuń prawą rękę do przodu, zejdź do pompki. Odłóż. Zmiana. Lewa do przodu i wracamy. Prawa przód. Dół. Wracamy. Zmiana. I zmiana. Ostatnia. Kolana szeroko, przejdź sobie na chwilę do tyłu. I wracamy. Hop, od lewej. Lewa, prawa. Lewa, prawa. Lewa, prawa. Lewa, prawa. Lewa, prawa. Ostatnia. Lewa, prawa. Lewa do przodu, schodzimy do pompeczki. I zmiana. Ciężar ciała na jednej ręce, druga jest z przodu, lekko tylko pomaga. Oddychamy głęboko, brzuszek napięty, pośladek spięty. Jeszcze. Jeszcze po jednym. I ostatni. Ok, luz. Przejdź sobie tył. Oddychasz głęboko. Wracamy do góry. Odłóż sobie ręcznik, matę. Prawa noga do przodu. Schodzimy na dół. I pulsujesz sobie. Cztery. Trzy. Dwa. Zejdź nisko. Połóż rękę. Raz. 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 Pośladek nisko. Dotykamy sobie stopy. Oddychasz głęboko. Cztery. Trzy. Dwa. Ostatni. I wracamy. Hop. I zmiana nogi. Opuszczamy. Raz. I pulsujesz.
Cztery, trzy, dwa, półtora. Powoli. I znowu opuszczamy. Raz, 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 raz. Pośladek nisko. Jak nie potrafisz, ręka na kolano i dotykasz. Staramy się trzymać kolano zgięte, pośladek spięty, udo napięte, cała stopa przyklejona do podłoża. Trzymasz równowagę. Trzy, dwa, jeden i luz. Marsz. Cztery, trzy, dwa. Luz. Stań na szerokości bioder. Opuść pośladki i trzymamy sobie mały puls. Brzuszek napięty, wciągnięty. Uda, pośladek staramy się trzymać napięte. Plecy proste. Nie trzymamy garba. Oddychasz. Powinno być ci trochę cieplej. Cztery, trzy, dwa i wróć powoli. Cztery, trzy, dwa i hop. Trzy na dole, dwa i góra. Hop, jeszcze. Cztery, trzy, dwa. Jeszcze dwa razy. Cztery, trzy, dwa. Ostatnia czwóreczka. Cztery, trzy, dwa i wróć sobie. Prawa noga tył. Opuść i pulsujemy. Cztery, trzy, dwa. Ok. Zmiana nogi. Cztery, trzy, dwa, półtora i luz. I znowu przysiad na szerokości bioder i pulsujemy. Hop. Osiem, siedem, sześć, pięć, jeszcze chwila. Cztery, trzy, dwa. Wracamy do marszu. Cztery, trzy, dwa. Stań na prawej nodze. Pochyl lekko klatkę piersiową, staraj złapać się równowagę. I góra. Lewa noga. Trzymamy pozycję. Hop, hop. Napinamy sobie pośladek. Trzymasz pozycję i starasz się utrzymać. Cały czas pracujemy lewą nogą.
Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Zmiana. Przenosisz ciężar, lewe kolano zgięte, udo napięte i prawa hop. Mocny pośladek. Pracujesz, trzymasz całą stopę przyklejoną do podłoża. Jeszcze osiem, siedem, sześć, pięć, jeszcze cztery, trzy, dwa. Ostatni, przejdź do marszu. Ok, weź znowu coś miękkiego. Pod kolana przyjdź sobie na podłogę. Brzuch wciągnięty, napięty. Prawą nogę dziewięćdziesiąt stopni do góry trzymamy na wysokości pośladka. I trzymamy, relaksujesz się, oddychasz. Plecki proste, brzuch napięty, kolano nadal na wysokości pośladka. Jeszcze osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. I zmiana nogi od razu, bez rozciągania. osiem, siedem, sześć, kolano na wysokości pośladka. pięć, cztery, trzy, dwa, półtora. I luz, zmiana nogi i pulsujemy góra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I uwaga, osiem. Zmiana nogi. I jedziemy puls. Raz, dwa, trzy, cztery, cztery, trzy, dwa, półtora i luz. Przejdź sobie na chwilę do tyłu, kolana szeroko. Opuść klatkę piersiową. Oddychasz spokojnie. Jeszcze trzy, dwa i luz. Przejdź sobie do leżenia na plecach.
Stopy na szerokości bioder. Podnosimy bioderka wysoko. Brzuszek staramy się mieć napięty, podwijamy mocno pośladek. Jest napięty i pracujemy szeroko, wąsko. Odwodzenie, przywodzenie. Oddychasz głęboko. Jeszcze dziesięć. Starasz się zrelaksować. Jeszcze dziewięć. To nie jest męczące. Trzymasz bardzo wysoko pośladek. Czuj, że masz pośladek, że pracuje. Jeszcze siedem, sześć, pięć, cztery, jeszcze trzy. Są tylko trzy sekundy. Trzymasz wysoko, oddychasz. Jeszcze tylko dwie sekundy. Już końcóweczka. Lato się zbliża, pracujesz cały czas. Jeszcze półtora sekundy tylko zostało. No i odkładamy. I teraz odrywamy sobie stopy dziewięćdziesiąt stopni i lekki brzuch, czyli dotykamy. Hop i wracamy. Hop. Za kostki, nic trudnego. Powolutku, nigdzie się nie spiesz. Oddychasz głęboko. Jeszcze osiem. Jeszcze siedem. Sześć. Pięć. Cztery. Trzy. Dwa. Jeden. Teraz wyprostuj nogi w kolanach. Trzymasz pozycję, brzuch napięty, pośladek napięty. Przyciągasz prawą, odkładasz. I dopiero lewa. Odkładasz. Prawa. Lewa. Prawa. Lewa. To nie jest rowerek, więc na spokojnie. Przeciągamy mocno. Jeszcze cztery. Prawa. Oddychasz. Lewa. Jeszcze po jednym. I luz. Wyprostuj nogi. I powoli opuszczamy prawa. I wracamy. Lewa. Prawa. Lewa.
Prawa, lewa, jeszcze po jednym. Prawa, lewa. Oczywiście jak potrafisz, można zrobić dwie nogi. Usiądź sobie. Odchyl plecy do tyłu. Oddychasz głęboko. Przytrzymaj sobie cztery, trzy, dwa. Wróć. I jeszcze raz. Trzymamy z tyłu. Jeszcze cztery, trzy, dwa. Wróć, powinno ci być już cieplej. Ostatnie cztery, trzy, dwa. Luz. Połóż sobie ręce z tyłu, wyprostuj nogi i pracujemy. Hop. Jeżeli potrafisz, ręce na klatce piersiowej i pulsujesz. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i luz. I to było na dzisiaj wszystko. Teraz lekki stretching. Na szybko przyciągamy prawą stopę do pośladka. Kolana w jednej linii równo. Brzuch napnij, pośladek napnij. Jak najmocniej przyciągasz stopę i zmieniamy. Lewa noga. Trzymasz równowagę. Oddychasz jeszcze, relaksujesz się. Jeszcze cztery, trzy, dwa, luz. Opuść sobie luźno klatkę piersiową, złap równowagę, nogi proste i luźno. Oddychasz głęboko. Oczywiście jak masz więcej czasu, to rozciągaj się codziennie po kilkanaście minut przed treningiem, po treningu. I super. I trzy głębokie wdechy. I ostatni. I dziękuję.